W środę siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpoczęło się konklawe w Watykanie. Kardynałowie zgromadzili się, aby wybrać następcę papieża Franciszka, który zmarł dwudziestego pierwszego kwietnia w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Pierwsze głosowanie, przeprowadzone wieczorem tego samego dnia, nie przyniosło decyzji. Czarny dym unoszący się nad Kaplicą Sykstyńską oznajmił światu, że kardynałowie wciąż nie dokonali wyboru. Konklawe, pochodzące od łacińskiego słowa cum clave, czyli pod kluczem, od wieków charakteryzuje się ścisłą izolacją kardynałów od świata zewnętrznego. stu trzydziestu trzech kardynałów, którzy nie ukończyli jeszcze osiemdziesięciu lat, zamknięto za drzwiami Kaplicy Sykstyńskiej. Aby zostać papieżem, kandydat musi uzyskać przynajmniej osiemdziesiąt dziewięć głosów, co stanowi dwie trzecie wszystkich uprawnionych do głosowania. Każdy dzień konklawe zaczyna się i kończy modlitwą. Pierwszego dnia odbywa się tylko jedno głosowanie, natomiast w kolejnych dniach kardynałowie głosują cztery razy, dwukrotnie rano i dwukrotnie po południu. Po każdej turze głosowania wszystkie karty zostają spalone. Jeżeli kandydat nie uzyska wymaganej liczby głosów, dym unoszący się z komina jest czarny. Dopiero gdy większość zostaje osiągnięta, baloty palone są z dodatkiem specjalnych substancji chemicznych, które powodują, że dym staje się biały. Jak długo potrwa tegoroczne konklawe? Historia pokazuje, że może być różnie. Współczesne pole. Wybory papieży zazwyczaj trwają od dwóch do trzech dni. Na przykład papież Franciszek został wybrany drugiego dnia konklawe w dwa tysiące trzynastym roku, podobnie jak Benedykt szesnasty w dwa tysiące piątym roku. Rekordzistą w historii było konklawe z trzynastego wieku, które trwało niemal trzy lata, od tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego do tysiąc dwieście siedemdziesiątego pierwszego roku. Jeżeli po trzech dniach nie dojdzie do rozstrzygnięcia, kardynałowie przewidują jeden dzień przerwy poświęcony modlitwie oraz refleksji. Dopiero po tej przerwie wznowione zostają dalsze głosowania, aż do momentu uzyskania większości głosów. Kto zostanie nowym papieżem? Spekulacje są liczne, a wśród możliwych kandydatów wymienia się kardynałów z Europy, Afryki i Azji. To pokazuje, jak bardzo globalny charakter ma obecnie Kościół katolicki. Włoscy komentatorzy sugerują, że po raz pierwszy od prawie pięćdziesięciu lat papieżem może ponownie zostać Włoch. Z drugiej strony pojawiają się głosy, że być może po raz pierwszy w historii głową Kościoła katolickiego zostanie Afrykańczyk lub Azjata. Tymczasem wierni z całego świata z niecierpliwością oczekują białego dymu i słynnych słów kardynała diakona. Annuntio vobis gaudium magnum, habemus papam. Ogłaszam wam wielką radość. Mamy papieża.